Hej, tu Kinga.
I Adam.
Dziś robimy papierowe Kingi tulipanki.
Tak jak powiedziała moja córeczka, dzisiaj przygotowujemy papierowe tulipanki. Będziemy do tego potrzebować kolorowy papier, takie druciki kreatywne, wyciory zielone na łodyżki oraz klej na przykład w sztyfcie.
Otwarty.
Na razie zamkniemy, żeby jeszcze nie wysychał. Zaczniemy od wycinania kwiatków. W którym kolorze na początku?
Żółtym. <laughs> To czemu nie przyszykowałaś moich nożyczek?
Na początku wytniemy mniej więcej 5-centymetrowy pasek papieru.
Nie?
Także w takiej wielkości mniej więcej będą te nasze kwiatki.
A ile to? 5
Też możesz wyciąć taki mniej więcej tyle. Może trochę to jest mniej więcej. Tą kartkę składamy na pół. Jeszcze raz na pół. I jeszcze raz na pół. Teraz z tego będziemy wycinać kształt.
To składałam.
Super. Tak. Będziemy wycinać kształt naszego kielicha kwiatu.
Proszę.
Super. Czekaj, to wycinam najpierw tutaj, o.
Ty to pomożesz mi?
Wycinam mniej więcej w takim kształcie. Tu od razu nam powstają cztery jednakowe. Będziemy teraz je sklejać.
Mam już wycinać następny?
Na razie poskleimy. Zaraz ten przygotujemy za chwilkę. Mamy tu przygotowane te nasze kielichy kwiatka, widzisz? Teraz będziesz smarować klejem i będziemy to sklejać.
Możesz to też?
Tak, za chwilę wytniemy. Za chwilę wytniemy. Nasz wycior ja bym radził zrobić, żeby był sztywniejszy, więc zgiąć w pół i skręcić, żeby był sztywniejszy po prostu nasz kwiatek. Teraz proszę otworzyć klej i posmaruj tą jedną połówkę tego kwiatka.
Tylko
No na razie tą jedną. Super. I teraz tak, bierzesz, przyklejasz w ten sposób jedno do drugiego.
ja chcę przykleić.
Przyklej, tak żeby było równo. Super, troszeczkę poprawię, żeby było równiutko w połowie. Super. To jeszcze raz teraz smaruj tutaj.
Smaru, smaru.
I trzeba jeszcze raz połówkę kwiatka przykleić.
Kleju.
Troszeczkę poprawię tutaj w sam środek. Jak jest środek, to przykładamy tu do środka i przyklejamy, tak widzisz? Mamy tu posmarowane to. Należy wsadzić w środek nasz, tutaj widzisz, sam środeczek wsadzamy. I teraz przykleisz to na to. Tu już posmarowane jest klejem wszystko. Ale przyklej tutaj, o, tu ładnie przyklejamy. I w ten sposób prezentuje się nasz tulipanek. Tu ten patyczek kreatywny można trochę innym klejem niż takim w sztyfcie do papieru, jakimś bardziej płynnym. Wtedy będzie się lepiej trzymał w tym wszystkim. Wtedy trzeba będzie całość zostawić do wyschnięcia. Teraz przygotujemy kolejne. Tak mamy złożonego też kwiatka, można w ten sposób, że tu otworzyć trochę środek, nalać trochę kleju takiego w płynie do papieru i wtedy skleić tą łodyżką, wtedy się będzie lepiej trzymało. Trzymaj ten klej, nałoż mi tu odrobinę kleju tego do środka.
No.
Tu odrobinę tego kleju. Wyszło trochę?
Chyba.
Chyba nie jeszcze. O, teraz wyszło odrobinę. I trzymaj, wsadź odrobinę, ostrożnie tą łodyżkę do środka. O, super, to jest ten. O. Jak Ci się podoba robienie takich tulipanków?
Fajne. Tak prezentują się nasze tulipanki.
Tak prezentują się nasze tulipanki. Teraz zbliża się Dzień Matki, więc to może być fajny pomysł na przygotowanie właśnie prezentu dla mam. Więc na pewno warto takie coś z dzieckiem przygotować. Prawda, Kiniu?
Tak.
Oprócz tego to jest na pewno też fajna zabawa i dekoracja później też taka wiosenna do domu, więc na pewno polecamy. Jeśli się podobał odcinek, to oczywiście zachęcam do subskrybowania tego kanału. Jeśli macie własne pomysły na przygotowanie tego typu ozdób z dzieckiem, to też zachęcam do podzielenia się na dole w komentarzach. Tu jeszcze usiądź tam. I do zobaczenia następnym razem. To na razie. Hej, pa pa!
Pa, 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 pa. Pa, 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 pa.